Kiedy spoglądam na portret Jana Pawła II, to przychodzą mi na myśl lata jego pontyfikatu, wspaniałego, długiego, prawie 27 lat. To wyjątkowy pontyfikat, który pozostawił na historii naszych czasów wielkie ślady. Ślady świętości, dobroci, prawdy, uczciwości, tego wszystkiego, czego człowiek tak bardzo potrzebuje, by móc realizować swoje powołanie ludzkie czy też chrześcijańskie. 2 kwietnia tego roku minie 20 lat od śmierci papieża. Ale myślę, że ten papież, który tak wiele dobra zdziałał w całym świecie, on wciąż pozostaje w naszym sercu, pozostaje w naszych myślach, pozostaje wciąż w naszej modlitwie. Towarzyszy nam tym razem już nie jako papież z okna watykańskiego, czy w czasie różnych podróży, które podejmował na cały świat. Ale towarzyszy nam, tak jak powiedział papież Benedykt, a wcześniej kardynał Ratzinger w czasie pogrzebu, z okna tam z nieba, z domu Ojca. Ten dzień wyjątkowy 20 roku od śmierci papieża chcemy jeszcze raz wyrazić naszą głęboką wdzięczność za tak wiele dobra, które wniósł w naszą społeczność, w życie całego świata, dzięki któremu wielu odnalazło drogę ku Chrystusowi, dzięki któremu tak wielu otworzyło się na drugiego człowieka też. Święty Jan Paweł II był niewątpliwie wielkim przewodnikiem po drogach dzisiejszego świata, pośród różnych trudności, nie tylko dla wierzących, ale i dla tych, którzy szukali prawdy, dobra, tego, co buduje człowieczeństwo, tego, co buduje relacje. Dlatego myślę, że pozostaje wciąż w sercach nie tylko wierzących, ale i wielu innych, którzy choć nie wyznawali tej samej wiary w jedynego Boga, to jednak zawsze i po dzień dzisiejszy są mu wdzięczni za jego pontyfikat, za jego świadectwo życia, za jego świadectwo umiłowania prawdy i za jego świadectwo właśnie świętości.